Dzisiejszą moją gościnią jest Julia Mreńca, która ma osiemnaście lat i wydała już siedem albo nawet osiem singli. <laughs> Cześć Julia!
Dzień dobry, cześć, bardzo mi miło.
Po pierwsze zachodzę w głowę, jak to się stało? Jak to się stało, że w tak młodym wieku udało ci się ym, zaczarować ten świat w, swój, w swoje barwy, w swoją ciemną, piękną barwę głosu. <laughs>
Kurczę, właśnie ja się zastanawiam zawsze, jak, jak to jest, bo w sumie sama nie wiem. Nie wiem, jak to się wszystko zaczęło. Wiem tylko tyle, że zawsze gdzieś ta muzyka u mnie była i, i od dzieciństwa chciałam właśnie pisać swoje piosenki i później jakoś tak, nie wiem, chyba w podświadomości e, zaczęłam do tego dążyć i, i właśnie pisać sobie tam, jak miałam te dwanaście trzynaście lat, pierwsze utwory, które oczywiście y, tylko na kartkach zostawały, ale jednak zaczęłam pisać już wtedy, także no tak, tak nieświadomie chyba trochę dążyłam do celu.
Mhm. To jak to się stało? Bo miałaś dwanaście lat i chodziłaś do tradycyjnej szkoły, gimnazjum pewnie, albo już podstawówki.
Yy, podstawówka, a później liceum, tak.
Jeszcze podstawówki, no. No więc takiej tradycyjnej podstawówki i jak, jak ci się udało wpaść na to w ogóle, że można coś takiego zrobić, że można napisać swoją piosenkę? Bo to nie przychodzi do głowy, tak mi się wydaje, dwunastolatkom zazwyczaj.
Może tak, może tak. Faktycznie yy, chyba to było w tym okresie kowida.
Mhm.
Wtedy właśnie yy, dużo zaczęłam się interesować, dużo bardziej muzyką, właśnie wywiadami jakichś tam artystów, którymi się inspirowałam. Yy, no i, i wpadłam na pomysł, że w sumie czemu oni, jeśli oni mogą, to dlaczego ja bym nie mogła? No i po prostu tak jak potrafiłam, na tyle ile miałam możliwości, to, to zaczęłam te utwory pisać po prostu.
Mhm. Pamiętasz, o czym była twoja pierwsza piosenka?
W zasadzie w ogóle jeden z moich pierwszych utworów to była Ciemność, którą wydałam, co jest w ogóle bardzo ciekawe, bo ten tekst jest serio ładny i, i dzisiaj jak sobie go śpiewam nawet, to, to uważam, że jest ładny ten tekst po prostu.
I pisałaś go, jak miałaś dwanaście lat, tak?
trzynaście, trzynaście, tak.
trzynaście lat?
Napisałam Ciemność.
Napisałaś tekst i wydałaś go, jak miałaś?
siedemnaście, niecałe. No, siedemnaście.
Wow, to robi wrażenie. No wyobrażam sobie, że dużo osób mm, w, gdzieś w tym wieku, takim nastoletnim, mm, marzy o tym, żeby być na twoim miejscu.
To prawda i właśnie to też było, nie ukrywam, moim takim wielkim marzeniem, żeby zacząć tworzyć po prostu. No i pewnego dnia stwierdziłam, okej, skoro, y, skoro o tym marzę i jakby jest to gdzieś w mojej e, w moich snach, nie ukrywam, i w ogóle w mojej codzienności. Myślę o tym dużo, to dlaczego nie mogę po prostu spróbować?
Mhm.
No i mówię okej. Yy, napisałam do producenta jeszcze tego samego chyba dnia w ogóle, kiedy mi ten pomysł tak już wpadł w głowę i zaczęłam po prostu realizować ten swój plan dotyczący.
Czyli tak zaczęłaś sobie drążyć, jak to zrobić, żeby zostać piosenkarką.
Tak. Chyba można tak powiedzieć.
Tak?
<laughs> Chyba tak.
<laughs> Okej. Okej. E, ktoś cię wspierał w tym?
E, no na pewno rodzina, gdzieś tam moi rodzice i moja siostra. W ogóle moja siostra y, była taką osobą, która mnie popchnęła dalej i, i mówiła mi zawsze, że no napisz w końcu do tego producenta, nie czekaj, tylko po prostu napisz i, i zobaczymy, co będzie dalej.
Mhm. Mhm.
Więc tak, dwanaście lat starsza.
Twoja siostra jest starsza od ciebie, rozumiem. O dwanaście lat.
Tak.
Okej.
Więc jest między nami dosyć spora różnica, ale pomimo tego no super się dogadujemy od zawsze i to wsparcie gdzieś tam od niej zawsze było duże.
Czyli ona była tym takim dobrym duchem na twojej drodze.
Tak, na pewno, na pewno dużo zdziałała Kasia.
Jak ma na imię? Kasia, pozdrawiamy cię, Kasiu.
Tak.
<laughs> I dziękujemy. <laughs> No, wiesz, bardzo mi się kojarzy to y, z tą historią, która się będzie działa za twoimi plecami, kiedy będziesz występowała tutaj, bo w projekcie Do Dzieła oprócz podcastu z Julią, którego możecie posłuchać, um, Julia też będzie prezentowała swoje piosenki razem z Kornelem Flisiakiem, który będzie je akompaniował na pianinie. I to jeszcze tym pianinie, co tutaj u nas stoi prawdopodobnie. Więc nagramy sobie ten koncert, a z tyłu za plecami zawisną obrazy Doroty Domagalskiej, która jest artystką niezwykłą, ponieważ maluje dopiero kilka miesięcy, a zaczęła malować z tego powodu, żeby uzewnętrznić jakoś trudne emocje, ponieważ Dorota Domagalska walczy z rakiem. I co mi się kojarzy? To, że Dorota ma ogromne wsparcie u swojej siostry. One razem malują, założyły chyba teraz nawet taki profil, siostry malują. I ta ich siostrzana bliskość yy, i to, jak jedna wspiera drugą w tym wszystkim i jak sobie yy, dodają otuchy, no jest, jest niezwykła. Myślę, że jest naprawdę unikatowa. E, A teraz ty mówisz o swojej siostrze.
Tak, dokładnie.
Także, yy, yy, także no jest ta, jest, jest ta korelacja między, między tym, co się...
Jest w tym coś.
No, nie przypadek. <laughs> Nie przypadek. Dobrze. To powiedz mi, jak w tej chwili wygląda twoje życie, jak już wydałaś te piosenki, jesteś osobą e, ciutkę bardziej znaną niż, e, niż nie. <laughs>
No myślę, że na pewno y, gdzieś tam y, ta codzienność jest cięższa, dlatego że y, oprócz szkoły, bo jeszcze, jeszcze kończę szkołę w tym roku, więc oprócz tej szkoły i, i tych codziennych takich spraw, y, które dotyczą osoby w moim wieku, to, to jest jeszcze ta muzyka. Oczywiście taką drogę wybrałam, więc, więc to jest piękne i, i kocham to robić. Y, natomiast no, po prostu jest mniej czasu może na te takie codzienne sprawy. Ale ja to lubię, mi się to właśnie podoba i, i czasami faktycznie brakuje tego czasu, ale staram się to wszystko godzić, bo, bo jednak ta muzyka gdzieś tam jest dla mnie bardzo istotna.
Mhm. To gdyby dobę można było rozszerzyć, ten czas by był, to na co byś go chciała przeznaczyć?
No myślę, że i tak ten czas przeznaczyłabym na muzykę. Koniec końców, <laughs> tak, że pewnie tworzyłabym sobie.
<laughs> Tak czy siak, okej. Mm.
Albo w końcu nauczyła się grać na jakimś instrumencie. Tak, grać, grać już, żeby...
Okej. To jak ci się udało, w takim razie jak masz tekst, piszesz piosenkę, to jak dopasowałaś do tego muzykę?
Mm, zazwyczaj y, produkuję od podstaw właśnie y, z osobami, z którymi tworzę.
Mhm.
Czasami sobie też coś tam sama na pianinie przygrywam, ale to jest tylko po to, żeby jakaś podstawa po prostu powstała danego utworu.
Czyli coś, coś tam na pianinie.
Coś tam, ale to takie naprawdę podstawy podstaw.
Mhm. Mhm.
Y, ale właśnie pracuję y, ze wspaniałymi osobami, które gdzieś tam y, finalizują te utwory.
Mhm. Mhm.
Zazwyczaj właśnie współtworzę.
No jak tak sobie e, słuchałam tych twoich piosenek, bo nie ukrywam, że słuchałam je wiele razy <laughs> przed naszym wywiadem, żeby dobrze poznać ciebie i przede wszystkim do, dobrze poznać twoją twórczość, to em, bardzo duże wrażenie na mnie zrobiła postprodukcja. One są bardzo, bardzo dopracowane, te piosenki, więc y, twoja ekipa robi naprawdę fajną robotę, tak myślę.
Super, miło słyszeć.
<laughs> No dobrze. A mm, bo wspomniałaś o tym czasie i zastanawiam się, czego w takim razie ci brakuje.
Kurczę, czy, czy to jest tak, że mi czegoś brakuje? W sumie nie wiem. Nie wiem, czy bym powiedziała, że mi czegoś brakuje, bo jak gdzieś tam jest coś, coś pilne, coś bardzo potrzebne, to koniec końców znajduję na to czas, więc to nie jest tak, że absolutnie go nie mam poza muzyką.
Mhm.
Chyba nie brakuje mi mm, czasu na takie najpotrzebniejsze sprawy.
Mhm. A na kontakt z, z przyjaciółmi?
Zawsze staram się pogodzić. To też zawsze gdzieś tam się znajduje, chociaż wiadomo, czasami słyszę, że o Jezu, znowu jakiś koncert albo coś, a mogłabyś się z nami w końcu zobaczyć.
<laughs>
Wiadomo, no bo jakby jak ludzie tego nie, nie mają na co dzień, to też mogą tego nie rozumieć i oczywiście to jest y, normalne, no bo nie mają styczności jakby yy, z tym, co robię na co dzień, ale staram się tak pogodzić czas, żeby na wszystko się dało go wygospodarować.
Mm. Przychodzą przyjaciele na twoje koncerty? Czy już, czy już mają do tyle tych koncertów było, że mają już dosyć?
Przychodzą, przychodzą. Nie, nie, w sensie było dużo koncertów, to prawda, w tamtym roku zwłaszcza, ale gdzieś tam ci najwierniejsi przychodzą. <laughs> Także zdziwiłam się aż sama, że im się chce po prostu, bo to wiadomo, jest, było ich sporo, a też yy, no ten wiadomo repertuar się powtarza, no bo mamy przygotowany pod koncert.
<laughs> Okej. Mm.
Także fajnie, że przychodzą.
No to słyszę o dużym wsparciu, które masz i od rodziny, i od przyjaciół.
Jest to wsparcie, prawda?
To tak aż serduszko się cieszy, że dzięki wsparciu można, można tyle osiągnąć.
To prawda, to jest, to jest bardzo ważne, myślę, zwłaszcza, że gdzieś tam no, samemu jest zawsze ciężej, a jak jest ktoś obok, no to faktycznie da się więcej zrobić.
Mm. <laughs> Okej, to powiedz mi, mm, teraz przygotowujesz się do matury, prawda?
Tak.
E, więc to jest dużo nauki, dużo szkoły, koncerty e, i wspominasz mi, że jeszcze pracujesz.
Tak. To tak, to tak bardziej...
<laughs> Jak, jak to zmieścić? No, nie wiem, jakiś przepis na to, jak to zmieścić.
Czy ja wiem? W sumie sama nie wiem. Po prostu ta codzienność jest ze mną i, i jakoś sobie radzę. Ja po prostu też lubię, jak się dużo dzieje. Po prostu nie wyobrażam sobie, yy, jakbym miała siedzieć w domu, przychodzić po szkole, odrabiać lekcje i po prostu iść spać.
Mm.
Byłoby to po prostu nudne dla mnie i ja lubię, jak się dzieje.
Hmm.
Także to, że się tyle dzieje, to dla mnie dobrze.
Okej, czyli masz taki...
Nie ma tyle czasu na myślenie, to też jest dobre, więc, więc jest dobrze.
O! To o czym byś myślała, jakbyś miała czas?
O czym bym myślała, jakbym miała czas?
No.
Może yy, co, co z przyszłością? Może, co, może, może w to bym poszła, no, bo bardzo się zastanawiam, gdzie iść dalej, ale właśnie przez to, że mam tak dużo rzeczy naraz, to staram się o tym nie myśleć.
O, może... Okej. Mm.
Trochę przed tym uciekam, ale <laughs> przyjdzie kiedyś ten wybór.
Okej. Czyli nie planowałaś w ogóle przyszłości, no ale chyba czasami sobie rozważasz, jakby to było...
Nie no, czasami tak, wiadomo, no oczywiście, że, że zdarza się myśleć dużo, ale
To było czy byłoby to ścieżka kariery wokalnej?
czy o tym myślałam?
Czy to, czy to by było to na pierwszym miejscu?
Myślę, że na pewno. W sensie nawet nigdy nie myślałam o tym, że będę w miejscu, w którym jestem. I chyba to mnie właśnie doprowadziło do tego miejsca. Tak sobie czasami myślę, że po prostu zamiast myśleć, to działałam. I, i to był ten przepis na to, że jestem tutaj, gdzie jestem.
Okej. Mm.
E, no i też dlatego nie planuję jakoś bardzo do przodu. Wiadomo, że mam marzenia, które gdzieś tam chciałabym realizować w przyszłości, ale też zobaczymy, co będzie, no bo rzeczywistość to rzeczywistość jednak, więc staram się.
Mhm. Mhm. Ale wspominałaś mi o tym, że jakieś plany na studia masz.
Tak, to znaczy bardzo chciałam coś z psychologią studiować. Zobaczymy, jak mi się to uda pogodzić właśnie z codziennością i z muzyką, bo nie ukrywam, że ta muzyka jednak na pierwszym miejscu i chciałabym się właśnie na muzyce skupić najbardziej po szkole.
Mhm. Skąd ten pomysł na psychologię?
Jakoś tak chyba od zawsze mnie e, po prostu człowiek interesował i, i to, co, to, co się dzieje w jego głowie i, i myślę, że to też e, bardzo fajnie się łączy z muzyką, z pisaniem muzyki, piosenek.
Mhm.
Myślę, że to dobry kierunek.
Że piosenki mogą być też w jakiś sposób terapeutyczne? Co, coś tak?
Tak, że, że właśnie pisanie jest taką formą autoterapii po prostu.
Mhm.
Dla mnie w sumie też, e, bo gdzieś tam e, zawsze o tym mówię, że nie zawsze jest łatwo powiedzieć coś.
Mhm. Mhm.
Można to po prostu przekazać w inny sposób. Na przykład pisząc e, piosenki, także to jest taka forma autoterapii gdzieś.
Mhm. Mhm. To jakbyś opisała, o czym są twoje piosenki.
Myślę, że y, tak jak właśnie wspomniałam, pisanie utworów jest taką autoterapią, to w tych utworach pojawiają się rzeczy, które po prostu przeżywam. To są moje odczucia, moje myśli, to, co uważam na jakiś dany temat.
Mhm.
Jest mi czasami dużo łatwiej, jak sobie taką piosenkę napiszę w jakimś trudnym czasie i po prostu schodzą te emocje.
No, a potem ona osiąga sukces i już w ogóle. <laughs>
<laughs> A wtedy to, to jest taka nagroda. I faktycznie jakby mm, myślę, że nie liczyłabym tego sukcesu w wyświetleniach na pewno, ale faktem jest to, że jak są te wyświetlenia, to też jest dla nas jakiś znak, że ktoś tego słucha, komuś się to podoba, to też jest bardzo miłe.
Mhm. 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 I że kogoś możesz zainspirować.
Fajnie. To też tak, to prawda.
<laughs> Mm. Jak mi tak opowiadasz o tych piosenkach jako autoterapii, o psychologii, która gdzieś tam chodzi po głowie, to przypomina mi się, jak, jak trudno jest dzisiejszej młodzieży ogólnie, bo wiemy, że jakby psychiczna kondycja dzisiejszych nastolatków jest no, w, w trudnej, w trudnym stanie, w trudnym położeniu są te młode osoby.
Mhm.
I zastanawiam się, czy byłabyś w stanie coś, coś im doradzić, nie? Jako osoba, która jednak ich miała dużo wsparcia i skorzystała z tego wsparcia i poszła w tym kierunku i działała, zamiast rozmyślać i, i czy co byś mogła powiedzieć takiej osobie, która, no, która wątpi w siebie, nie wierzy w siebie, nie?
Mhm.
Bo to chyba gdzieś tutaj jesteśmy.
Mhm. Tak. Myślę, że właśnie ważne jest to, żeby nie bać się też skorzystać z tej pomocy, jeśli ją mamy, bo, bo myślę, że to też jest problem, że dużo osób się po prostu boi z tej pomocy skorzystać. To wcale nie jest złe, żeby skorzystać, jeśli ktoś wyciąga dłoń do nas.
Mm.
No i przede wszystkim ciężko jest powiedzieć, doradzić coś, bo każdy jest inny, wiadomo, każdy, każdego przeszłość, każdego droga jest inna do miejsca, w którym się znalazł.
Mhm.
Ale myślę, że na pewno właśnie, chociaż no, zamiast rozmyślać, działać, to też jest takie... Ciężko jest powiedzieć jednoznacznie do danej osoby, myślę.
Mhm.
Bo, bo ja właśnie mówię, że ciężko, żeby nie rozmyślać, żeby działać, ale to jest tak bardziej chyba w kwestii pasji i, i jakby codzienności, bo też wiem po sobie, jak pojawiają się jakieś problemy, no to po prostu się rozmyśla i to jest chyba taka naturalna reakcja.
Mhm. Mhm. Że to też jest potrzebne.
Tak, że to też jest potrzebne i faktycznie uważam, że to jest bardzo potrzebne.
Mhm.
I, i czasami trzeba się wypłakać i, i po prostu rozmyślać.
Mhm.
To też są potrzebne jakby...
Dać upust emocjom, żeby oczyścić trochę głowę.
Dokładnie. Dokładnie. Myślę, że to jest...
Czyli szukamy tego balansu między rozmyślaniem a działaniem, tak?
Tak. Tak, myślę, że chociaż działanie też jest bardzo ważne, bo, bo nie ma co, myślę, za dużo rozmyślać.
Mhm.
Nie ma co, myślę, za dużo rozmyślać, tak.
<laughs> Tak.
Myślę, że tak.
A jeżeli mówimy o działaniu, nasz podcast się w ogóle nazywa Do Dzieła, <laughs> więc tu będziemy faktycznie działać, ale mam nadzieję, że też tematy, które poruszamy sobie tutaj w rozmowach, skłonią kogoś do rozmyślania, więc ten balans gdzieś tu znajdziemy.
Tak. Do dzieła, dokładnie. Dokładnie.
To powiedz mi, bo tak jak mówisz, planowanie przyszłości jest gdzieś tam e, trochę na tapecie, ale nie do końca.
Mhm. Tak.
E, natomiast na pewno jakieś najbliższe plany co do e, wydania epki, prawda? Czy możesz coś o tym powiedzieć?
Dokładnie. Oczywiście, trzynastego grudnia właśnie wychodzi moja debiutancka epka. E, jestem z tego bardzo dumna, bo gdzieś tam sporo pracy włożyliśmy w to, żeby wymyślić w ogóle cały ten koncept, żeby ona powstała. E, chociaż powstała w dosyć szybkim, dosyć krótkim czasie, bo zaczęliśmy ją chyba w maju jakoś tworzyć, tego właśnie roku. No i później wpadł mi do głowy taki pomysł, żeby może jakoś to zamknąć, ten właśnie taki etap też y, troszeczkę nowego brzmienia u mnie w muzyce, bo te wcześniejsze single były troszkę inne niż właśnie te e, promujące epkę. No i stwierdziłam, że e, jako taki też trochę eksperyment, żeby trochę popróbować jakichś takich nowości, żeby się troszkę mniej bać nowych brzmień. E, zamkniemy to w epkę po prostu.
Mhm.
No i wyszło, że, że udało nam się wyrobić w czasie w miarę. trzynastego grudnia właśnie premiera będzie miała epka pierwsza moja, Nieoczywiste.
Okej. No to zapraszamy wszystkich słuchaczy do, do śledzenia Julii na, i na jej mediach, i na Spotify, tak?
Także już tak. Dokładnie. Tak, dokładnie.
E, I nieoczywiste będzie e, premierą na tej epce.
Już niedługo.
Także dziękujemy Wam bardzo. <laughs> Moją gościnią dzisiaj była Julia Mreńca, ja się nazywam Maja Rączka, a to jest projekt Do Dzieła. Do zobaczenia.